Aura otaczająca jezioro Bajkał jest naprawdę magiczna. Niemal na każdym kroku możemy odczuć przypływ energii, która wokół niego krąży. Zbiornik ten nieraz zaskoczył mieszkańców oraz samych badaczy. Jest również dowodem na to, jak niewiele wiemy o otaczającym nas świecie, jakie zagadki skrywa oraz czy kiedykolwiek odkryjemy wszystkie z nich. Pożyjemy, zobaczymy. Wśród mieszkańców od wieków krążą opowieści na temat przedziwnych zjawisk, do jakich dochodzi pomiędzy zimną a ciepłą warstwą powietrza, jakie gromadzi się nad jeziorem. Ponoć czasem we mgle można dostrzec nad Bajkałem kształty jeźdźców bezgłośnie jadących prosto na ludzi. Miejscowi twierdzą, że jest to zatopiona armia Kasana Hosona, okrutnego władcy panującego w dawnych czasach. Był on niezwykle zachłannym człowiekiem, materialistą pragnącym jak największej władzy. Jak się jednak miało okazać, jego dni były policzone, a kara przyszła szybciej niż sam się tego spodziewał. Pewnego dnia, chcąc podbić plemiona Ewenki, które żyły po drugiej stronie jeziora, wysłał swoich ludzi, aby rozprawili się z wrogiem. Aby zaoszczędzić na czasie, nakazał im marsz przez skute lodem jezioro. Lud jednak nie wytrzymał naporu licznego wojska i pękł. Cała armia wpadła do lodowatej wody. Nikt nie przeżył tej katastrofy. Od niepamiętnych czasów mistyczny ojczulek Bajkał prezentuje mieszkańcom nadbrzeżnych miejscowości oraz samym turystom omamiające ich miraże. Wyjaśnić to zagadkowe zjawisko próbują uczeni oraz miłośnicy zagadek. Czy udało im się odnaleźć odpowiedź na pytanie, co wywołuje powstawanie tych obrazów? Zjawisko to najczęściej można zaobserwować w północno-wschodniej części wyspy Olchon, na Przylądku Słonecznym oraz koło wyspy Wielki Uszkani. W ciągu roku zwykle bywa od 2 do 6 dni z mirażami, jednak zdarzają się również lata, w których ich liczba dochodzi do 16. Bajkalscy rybacy nazywają to zjawisko gołomienicą, kiedy to dalekie przedmioty stają się bliższe dla ludzkiego oka, mimo iż na co dzień ciężko jest je dostrzec. Gołomienica w tłumaczeniu oczyszczanie z mgieł występuje podczas zmiany wiatru. Dzienne miraże często występują w cichą, letnią pogodę przy pełnym sztilu na jeziorze. Nie przedłużając już dłużej, przejdźmy do historii zaprezentowanych w tych naturalnych, żywych obrazach.
W 1904 roku na niebie nad taflą wody Matka Natura zaprezentowała obserwatorom prawdziwą bitwę morską. Na scenie głównym bohaterem był rosyjski krążownik, walczący z sześcioma wrogimi maszynami. Bardzo zastanawiający był jednak fakt, iż cała walka odbywała się w absolutnej ciszy. Przyroda zadbała jednak o detale. Świadkowie mieli możliwość obserwowania twarzy mężczyzn przebywających na obleganym okręcie, a także sprzęt na pokładzie. Nierówna batalia zakończyła się zatopieniem krążownika. Jak się miało później okazać, wydarzenie to było jedynie przedsmakiem. Kilka dni później, tysiące kilometrów od Bajkału, miała miejsce prawdziwa bitwa pomiędzy rosyjskim krążownikiem, heroicznie broniącym się przed atakami japońskiej eskadry. Mowa tutaj o bitwie pod Chemulpo, do której doszło 9 lutego 1904 roku. Załoga okrętu, nie widząc żadnego wyjścia z beznadziejnej sytuacji, postanowiła zatopić statek. Czy ojczulek Bajkał przepowiedział przyszłość? Innym obrazem, który wzbudził zachwyt u obserwatorów, było kryształowe miasto. Miraż ten miał okazję obserwować przez kilka lat tysiące ludzi. Projekcja ta przedstawiała piękne miasto, którego materialnym budulcem był najprawdopodobniej czysty kryształ. Jego uliczki składały się z równo ułożonej kostki, nad nimi górowały bogato zdobione budynki, uwieńczone bogatymi kopułami, niemal na równi z nimi stały ażurowe wieżyczki oraz smukłe kolumny. Niemal każdy obiekt pracy niewidzialnego architekta oświetlony był promieniami słonecznymi. Z biegiem czasu praca matki natury zaczęła się zmieniać. Na kopułach pojawiły się załamania. Ściany przybrały czerwony odcień. Niedługo później powietrzne miasto zmieniło się w ruiny. Czy może być obraz kryształowego miasta? Najprawdopodobniej jego projekcja jest efektem ludzkich pragnień oraz pozytywnej energii, jaką jezioro pobrało od człowieka. Krainy Przybajkala są obszarem surowym, a o luksusach można tu jedynie pomarzyć. W momencie, gdy szczęśliwy, nieświadomy człowiek spojrzy w przestrzeń, jest w stanie odnaleźć w niej piękno. Jednak gdy zrozumie, jak wiele go ominęło oraz na ile rzeczy go nie stać, innymi słowy uświadomi sobie, że mu czegoś brak, cały obraz szczęścia może zamienić się w popękany twór.
Starszyzna zamieszkująca tereny Przybajkala twierdzi, że miraże można oglądać co roku. Doznania te są częstymi tematami artykułów oraz prac naukowych. To właśnie one przykuwają uwagę turystów chcących przeżyć coś nowego. Jedną z takich właśnie osób była Rebecca Morris, która również postanowiła podzielić się swoją opowieścią z innymi. Jak opisywała, w czasie wyjazdu nad Bajkał nie mogła narzekać na złą pogodę. Początkowo zaskoczyły ją mrozy panujące na tym obszarze, lecz gdy już do nich przywykła, została oczarowana aurą tego miejsca. Podczas swoich rozmyślań jej oczom ukazał się widok rodzinnej wioski, z której wyjechała wiele lat temu. W Londynie przeżyła 25 lat, dlatego obraz miejsca, w którym się wychowała, wzruszył ją do łez. W projekcji udało jej się dostrzec nawet stary dom swoich rodziców. Podekscytowana oraz nieświadoma tego, że jest to jedynie złudzenie, chciała do niego pobiec. Na szczęście nieopodal był jej mąż. Zdążył zareagować. Gdyby nie on, spadłaby z urwiska. Myślę, iż jest to kolejny przykład tego, jak wielkie znaczenie w powstawaniu mirażów mają nasze uczucia oraz głęboko zakorzenione pragnienia. Oczywiście może być to jedynie czysty przypadek. Być może na przeciwległym brzegu jeziora znajduje się podobny dom do tego, w którym mieszkała Rebeka. Jednak czy aby na pewno to tylko zbieg okoliczności? A może jezioro jest w stanie jak lustro pokazywać nam to, co dla nas istotne? Ale jak to? UFO? Przecież mówimy o mirażach. Jak się okazuje, w niektórych przypadkach winę za obserwację niezidentyfikowanych obiektów latających możemy zwalić na nasze umysły. Paweł Korzun, korespondent czasopisma Ufolog, opowiadał swego czasu o obrazie, który miał okazję podziwiać z łodzi. Podczas podróży w pewnym momencie w oddali dostrzegłem czarny obiekt przypominający ogromnych rozmiarów trójkątne UFO. Wisiało nad wodą, ostrzem skierowanym w dół. Dzięki dość dobrej widoczności mogłem obserwować je przez lornetkę. Chciałem wiedzieć, czym ta maszyna jest, więc zdecydowałem się na to, aby skorzystać z mocniejszej wersji sprzętu. Ku mojemu zaskoczeniu, pod olbrzymim trójkątem znajdował się statek Clara Zetkin. Miraż, odbity w fali ciepłego powietrza nad zimną bajkalską wodą, obrócił obraz okrętu i wielokrotnie go powiększył, nadając mu tym samym niepowtarzalny wygląd. Pamiętacie moje wcześniejsze odniesienie do tego, jakoby Bajkał wykrywał i przechwytywał aurę człowieka?
Kolejna historia być może również potwierdzać tę hipotezę. Jak się okazuje, jednym z częściej spotykanych obrazów są miraże sobowtórów. W tym wypadku warto przytoczyć historię Aleksandra Popowa. Otóż spacerując brzegiem jeziora, zobaczył w odległości około 50 metrów sobowtóra, który niemal idealnie kopiował jego gesty. Po pewnym czasie na piersi złudzenia pojawił się prześwit, przez który widać było zbiornik wodny. Wkrótce później obraz rozpłynął się w powietrzu. Co ciekawe, po upływie mniej więcej 6 miesięcy lekarze zdiagnozowali u Aleksandra chorobę serca. Czy ojczulek Bajkał wykrył anomalię w energii mężczyzny? Aby zapoznać się z kolejnym niezwykłym mirażem, warto sięgnąć po książkę Na brzegach i wyspach Bajkału pana Władysława Łamkina. Autor opisał w niej obraz, który miał okazję obserwować osobiście. W 1957 roku naprzeciwko wsi Gołoustnoje doszło do niezwykłego wydarzenia. Noc zdawała się być wyjątkowo ciemna. Kiedy wyszedłem wieczorem na pokład, zobaczyłem zdumiewające widowisko. Przede mną, zupełnie blisko, w odległości mniej więcej kilometra, jakby płynąc w powietrzu poruszał się pociąg osobowy. Jechał w całkowitej ciszy. Bardzo ciemna noc oraz kompletny brak dźwięku maszyny potęgują tajemniczość tego zjawiska. Jak tłumaczył później sam autor, pociąg nie do końca był cały widoczny. Wyraźnie odróżnione były jedynie oświetlone okna w kształcie wielkich prostokątów. W niektórych z nich widział nawet sylwetki ludzi. Podczas obserwacji pociąg w pewnym momencie zatrzymał się. Najprawdopodobniej jego przystankiem była pobliska stacja Bojarska. Później odjechał. Wydarzenie to jest idealnym przykładem mirażu. Pociąg pod wpływem różnicy między temperaturą wody a powietrza został powiększony, przez co obserwatorowi wydawało się, że się porusza po tafli jeziora. Niezależnie od tego, czy miraże są czymś naturalnym, czy nie, sądzę, że przeżycie takiego doświadczenia może odmienić nastawienie człowieka do natury. Innymi słowy, może mieć jakiś wpływ na nas. Czym są miraże? Myślę, że każdy z Was po zapoznaniu się z tym materiałem już doskonale wie. W wielkim skrócie jednak postaram się to wyjaśnić. W odróżnieniu od miraży tych spotykanych na pustyniach, nad jeziorem Bajkał mamy do czynienia z mirażami górnymi, inaczej nazywanymi mirażami dalekiego widzenia. Powoduje je podział ciepłych i zimnych warstw powietrza, w których załamanie promieni świetlnych prowadzi do powiększania obiektów znajdujących się w oddali. Jest to zjawisko charakterystyczne dla zimnych regionów, zwłaszcza tych, w których dochodzi do temperaturowej inwersji. Zaznaczyć jednak należy, że jest to wyjaśnienie dotyczące miraży właściwych. Naukowcy po dziś dzień borykają się z odnalezieniem odpowiedzi na to, co jest przyczyną powstawania projekcji dotyczących przyszłości. Być może jezioro jest pewnego rodzaju wyrocznią, a może jest prawdziwym, naturalnym lustrem naszych pragnień.